Christoph, hold tight. I'm on my way.
Coś się dzieje, kurwa, nie wiem co.
<laughs>
Kurwa, od tego chłopa króla dostałem.
Aha, ja dostałem, wiesz, co ja dostałem od niego? siedemdziesiąt pięć, kurwa, dolarów.
<laughs>
Jest jak jest, no.
Are you Tolga and Fatin? Yes, that was my idea. No, it wasn't.
<laughs>
No i...
To ma jeden pocisk w magazynku i ma szybkostrzelność osiem, a Glock ma sto dwanaście szybkostrzelność, <laughs> więc jakby... No nie wiem, to musi zmieść, zmieść z plan, zmieść z planszy z jednego typa, no i tyle.
Nie słyszeliśmy, kurwa, jebanej tira, który nadjeżdża za nami.
A ta, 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 on nie widział w ogóle nikogo.
Nie, to jest jak w składzie, że się, słyszysz dźwięk tylko z tej strony, w którą się patrzysz.
<laughs> A, klasyczek.
<laughs> A to ciekawy feature. <laughs>
Jak lepiej niż w Helldiversach, gdzie w ogóle nic nie słychać.
Nic nie słychać, no.
<laughs>
<laughs>
Myślę, że jak ostatnio grałem w szczury i tam jest taki przeciwnik, co...
Jade, where?
Dobra, spacja, bo my się kurwa skradamy dwadzieścia minut poza jednym samochodem.
No, no to prawda. Taki potężny osiłek jest i słychać, jak gościu ci dudni dziesięć tysięcy kilometrów od siebie, a w Helldiversie nic nie słychać, nie?
How many bandits are inside?
A wyciągam pukawę potężną. Śnieżna zamieć się nazywa.
O nie, Blizzard pewnie to się nazywa.
Aha!
A, a ja wiem, co to robi, to wiesz, jak strzelić, to ci pieniądze z konta ściąga po prostu z karty.
<laughs>
O kurwa, wybuchowy.
Dostałem damage, rozumiesz to? A ty nie dostałeś.
<laughs>
A ja dostałem i stałem tutaj przy tym krześle.
A to zobaczymy.
Dun, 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 dun.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, ludzie są.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Dobra, idę napierdalać.
Policja, kurwa!
Ja też. Strzelanina w szkole!
<laughs> Au.
Zadyma.
<laughs>
<laughs> Zadymka, fiu, fiu, fiu. Uwaga!
Ale kurwa, ten karabin jest niecelny.
Uuu! Pa, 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 widzicie typa? Widzicie typa?
Czekaj, nie widzę typa.
Pa, pa.
Ech.
Chodź. No bo nie, on była za,
Czy skum...
Szybko!
za blisko już jest, ja nie mogę.
No nie, no Adam troluje, no.
<laughs>
O kurwa!
Kamikadze zrobiłem. <laughs> Przecież mam tyle tych gwiazdek, nie mam co robić stary, bo nie używam.
No, trzeba napierdalać po prostu ludzi.
Idziemy na dół, myślę.
O kurwa!
O!
Oj.
<laughs> Coś wybuchło.
I po gwiazdkach. A, to jest...
Klasa C. Aha, dobra, nawet nie wiedziałem.
W piwnicy mają, kurwa.
To jest niezła, <laughs> niezła, niezła klasa C, no.
Aha, klasa C to jest kibel po prostu.
A ta co tutaj, kurwa, robi?
Give me a hand here, would you?
Yeah, sure.
Mm, sassy.
A no tak, baba chciała otwierać, nie rozpierdalać tych pasów. No brawo, baba.
<laughs>
All right, listen, you take this stuff and get back to the tower. I'll deal with these assholes.
O, bierz tą skrzynię na plecy.
O, strzelanina! Strzelanina!
Na głowę, na głowę.
No wypierdalaj, babo, nie przeszkadzaj.
And risk letting them keep this much ordnance? No, just go.
<laughs> Dokładnie.
I got this. Meet me back at the tower.
Mówiłem, żebyś nie przychodziła do szkoły tego dnia.
<laughs>
<laughs>
No, śtepła, kurwa.
To ona się tepła właśnie tak.
Of course, I promise, I promise.
<laughs> Jumpscare dosłownie.
Just go.
A chłop się w autobusie skampił, tak? No to nieźle.
<laughs>
Never been so scared in my life. Is it always like that?
<laughs>
Pretty much.
O kurwa, niedobrze.
O!
Ustawka! <laughs> Zmroziło chłopa.
No i taka ustawka jest idealna.
<laughs> Zostali, kurwa, rozjebani z bloków.
<laughs> Sprawiedliwa ustawka to była. <laughs> Oni przyszli z maczetami, a tu py...
Are you kidding?
Kto? Aha, ten, a,
My brother and me
No.
że ręka.
worked for Rais.
<laughs>
You know what that means? Not like stealing, but protecting for the future. Left. Weapons, medicine, money. We've got stash will be worth your while.
<laughs> Bro... <laughs> Broń leci forsa, nie będziesz tego żałował. <laughs> Aha, i karabin zniknął właśnie.
Już się sięgnąłem spokojnie.
Ale to nie to jest zielone jednak w takim razie? To itemy?
Nie, niebieskie, karabiny są niebieskie.
<laughs>
No dobra.
Okej. <laughs> Okej.
Jak powoli nie umierają.
No bo Adam nie ma O P broni D L C, no to i nie dostaje expa za to, wiesz, dlatego ma tak do tyłu.
Tam nie schodźcie na dół, bo to trzeba wejść na górę na ten most.
Aha.
Oj.
No. Z itemki pokraftuję może w międzyczasie.
Kurwa, ale zajebał. <laughs> Jebany latający Holender. No way. <laughs>
<laughs>
O, wybuchowy, wybuchowy, wybuchowy. Nie, nie, dobra. A, <laughs> wybuchowy był.
O cóż, no cóż. <laughs>
No, nie.
Tak się krzesło.
Co to jest za
O,
O!
skrzynka specjalna?
rzut. Rzut.
To jest ten, tam są zapasy ten, zapasy dla palestyńskie, które zostały ukradzione przez pewną, pewnych ludzi.
<laughs> Pewnych ludzi. Dziękuję za chwilę.
O kurwa, tutaj gazują stary. O, jest tu gazowanie. U. Wow, szlugi po prostu. Szlugi pieniądze.
Ja chyba myślę, że chyba przestaję paczuszki zbierać, bo to nic nie daje, naprawdę.
Szlugi to daje.
Co?
<laughs>
<laughs>
Jaki skok?
Ta, właśnie też to chciałem wziąć, ale czekaj, ja, teraz będę, ja będę robił te achievement na grappling.
No.
Ej, nie działa!
O mój Boże.
Co to, to judo coś tam? To to?
Ta, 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 ten, ten judo coś tam. Na ten achievement.
No to to jest gówno, no.
Useless to jest tak, no.
Aha, dobra, to po prostu zamiast unikuś tego używa.
No ale jakby powodzenia, bo to musisz tam jakby najechać typem.
Łukasz, wypierdalaj z tym ko- <laughs> Wypierdalaj z tymi kopniakami, ja to achievement robię.
Musisz, na, musisz, wiesz, musisz najechać na typa myszką, to jest masakra, co używać tego.
No. Oni się w ogóle glitchują, kurwa.
A, to to, no mówię, ja to może z dwa razy użyłem.
Dobra, chujowy <laughs> grappling.
No, no, nie, nie. Oj, chłopaki.
Oj.
<laughs>
No i cztery tysiące punktów w pizdę.
<laughs> Idziemy spać, kurwa. <laughs> Jak masz animację tego leżenia i się poddajesz, to jest po prostu stary idzie spać.
Dobra, jesteśmy. To tu jest, jest bliżej to jeden.
A tu jest bliżej, to jest na miejscu, popatrzcie.
Nie, tu jest bliżej.
No tu jest bliżej.
Do mnie.
Ja już jestem.
Nie, my jesteśmy we dwójkę.
Do Adama typa.
Eee.
Look, I get it. You need both.
Oni, oni, aha, bo to są, dobra, dobra.
Dajcie kabel, ja dałem taśmę.
A, kabel? To tyle? Wracać, kurwa. No, pogadać trzeba z nimi.
B, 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 b.
<laughs> Uspokój się.
No halo!
No halo, i co? I na mnie krzyczy?
<laughs>
Kurwa, dziesięć rolek taśmy? Ja mu dałem, ja pierdolę.
Chyba porypało chyba, no.
Co?
Coś nie ślini się podobno.
Nie rozumiem.
Tu jest, tu jest gościu przy mnie.
Nie, to jest przy mnie gościu.
Przy mnie jest.
Nie, przy mnie.
Przy mnie.
Przy mnie.
Przy mnie.
<laughs> Stary murzyn, murzyn się wspiął, kurwa, za parapetu.
Eee. <laughs> Widziałem, widziałem.
<laughs>
<laughs> Ja się tepłem, a tu dziadek jest zanim Łukasz wchodzi. <laughs>